Siemanko, siemanko, serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy odcinek. Zaczynamy e, od małego może sprawozdania, gdzie jesteśmy, co my tu robimy, po co tu robimy, więc Kamil bierze udział w zawodach xletix w Berlinie, generalnie Berlin.
Mission completed.
E, załóżmy, że to nie do końca jest Berlin. Właśnie tutaj zaczyna się pierwsza tutaj przeszkoda. Bierze udział na osiemnastu kilometrach, jeśli chodzi o trasę. Później Wam wszystko opowiem tak, żebyście mogli wiedzieć od A do Z, na czym to polega. Serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy odcinek. Na początek Wam wyjaśnię, co to jest xletix. I to jest nazwa biegu, nazwa biegu z przeszkodami. W Polsce jest bardzo popularny runmageddon. W Niemczech jest bardzo popularny xletix. Ze względu na to, że Kamil już po prostu w małym paluszku ma wszystko, jeśli chodzi o wszystkie możliwe e, zawody, trasy Runmageddonu, ponieważ tak jak ja to określam, jest już weteranem, wszystko już zna, wszystko już przeszedł, brał kilkakrotnie, kilkanaście można powiedzieć razy udział, więc to nie jest już, już dla niego jakieś super ekstra wyzwanie. Więc postanowiłam, że tutaj trzeba coś dla niego fajnego zorganizować, a już kilka razy widzieliśmy różne e, jakieś tam reklamy, w jakiejś tam telewizji, czy gdzieś na siłowni było coś wyświetlane na temat xletix, więc stwierdziłam, że może to będzie fajny prezent dla niego, jeśli mu kupię po prostu udział właśnie w tych zawodach. Tak nazwijmy zawodach. No wiadomo, że to jest też bardziej dla fanu niż jakieś, jakieś poważniejsze zawody. I pod choinkę dostał ode mnie już tutaj zakupione wejście na xletix na maj. Więc mamy maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. osiemnaście kilometrów mieliśmy do wyboru, czy ja tu miałam do wyboru, bo jestem osobą, która tu zorganizowała te całe zamieszanie. Było do wyboru pięć kilometrów, dwanaście kilometrów, osiemnaście kilometrów. Mieszkamy nad jeziorem, który ma tak naprawdę, Kamil często sobie biega wokół niego i ono ma osiem kilometrów i to mu zajmuje no tak do czterdziestu pięciu minut maksymalnie, więc stwierdziłam, że pięć kilometrów to jest nic. Później stwierdziłam, no dwanaście kilometrów, no to też tak słabo troszkę, nie? Więc e, na tym wzięłam taki, oparłam swój przykład, że tutaj dla niego takim najlepszym tutaj zabawą, wyzwaniem będzie to osiemnaście kilometrów. No i zakupiłam, no i to przypadło na maj, były również też inne lokalizacje, jeśli chodzi o ten cały xletix, ale stwierdziłam, że no Berlin, ponieważ było określone w Berlin, no a Berlin to akurat em, mamy fajny dojazd do Berlina z naszego miasta, więc stwierdziłam, no skoro w Berlinie to bierzemy, a że miało to być w jakimś tam zorganizowanym parku, gdzie są jakieś paintballe, e, jakieś tam e, w ogóle park jest też odnośnie jakieś tutaj linowe atrakcje, więc stwierdziłam, że też to będzie no fajna trasa po parku, e, po takim obszarze zalesionym. No i tu się zatrzymamy. <laughs> Okazało się zupełnie. Dzisiaj jak przyjechaliśmy, bo dzisiaj e, przyjechaliśmy tutaj już od rana, żeby tutaj zorganizować się i wszystko znaleźć. Przyjechaliśmy z rana, a tak naprawdę z Berlina, bo mieliśmy nocleg już zapewniony w Berlinie wczoraj, żebyśmy już od samego rana mogli ruszyć tutaj, żeby się dostać. Miało to być zaledwie dwadzieścia trzydzieści minut e, samochodem od Berlina, jadąc na południe.
What the f***?
Ale to nadal miał być obszar Berlina. Po czym się okazało, że to nie jest obszar Berlina, to jest jakby inna miejscowość, która się nazywa Zossen. E, więc kupiliśmy bilety na Zossen i przejechaliśmy tutaj chyba na dwie, trzy przesiadki. E, najpierw jechaliśmy pociągiem, później dwoma autobusami i wysiedliśmy w miejscu tak naprawdę Kalinchen, który był oznaczony, że w tym miejscu się to znajduje. I przyjechaliśmy tam, znaleźliśmy tak naprawdę po lokalizacji ten cały park, gdzie są te paintballe, park linowy, ten cały obszar, w którym to wszystko ma być organizowane. Poszliśmy tam i się okazało, że pan, który tam, dobrze, tam ktoś w ogóle był. E, ale też no, z jednej strony też nie do końca mnie przekonuje ta osoba, która tam w ogóle była. E, była, była osoba w kamizelce, która nas poinformowała, że to nie jest tu, że trzeba obejść, że tak naprawdę to jest dziesięć piętnaście minut z drogi z tego punktu, gdzie się znajdujemy i trzeba się wrócić z powrotem do takiej drogi głównej i iść wzdłuż ciągle lewą stroną i wtedy my, jak można powiedzieć, obejdziemy cały tam obszar, żeby się tu dostać.
What the f***?
Według Google Maps w, w ogóle jakoś to nic nam nie pasowało, że wyglądało, jak my się oddalamy od tego całego e, miejsca, więc wróciliśmy się ponownie do niego, mówimy mu, że no coś jest nie tak. Google Maps pokazuje nam, że my się oddalamy od tego punktu, że to gdzieś tu jest. On powiedział, że no jest tutaj ten, ten cały park, ale nie ma oficjalnego wejścia dla nikogo, żeby tutaj od tego strony, gdzie on jest, ktoś mógł wchodzić. Że jedynie osoby, tak jakby można powiedzieć, pracownicy, jacyś tam zewnętrzni wolontariusze mogą wchodzić, osoby, które są po prostu jako uczestnicy, muszą obejść zupełnie gdzie indziej, od tak można powiedzieć innej strony wjazdowej. No to my stwierdziliśmy, no dobra, skoro tak mówi, no to poszliśmy dalej. Jeśli chodzi o ludzi, z którymi jechaliśmy, to była, było może dziewięć osób, które też jechały tym samym autobusem co my. Jedna grupka osób wysiadła zupełnie na innym przystanku, chyba z siedem kilometrów oddalonym. Później się okazało, tak gdzie później kolejne osoby, tam również nasza dwójka wyszła, się okazało, że też coś źle jest, nie tak. Rozeszliśmy się każdy gdzie indziej, nie wiem jak inni dotarli, czy nie dotarli, czy dali sobie spokój, bo ja osobiście bym sobie dała spokój. No i my jako tak naprawdę sami w dwójkę szliśmy przez całą tą ulicę, szosę, jezdnię, wśród tego całego buszu, tych wszystkich lasów. Mogę wam nawet pokazać, czy gdzieś tam już wam dodałam w filmiku, jak to wszystko wyglądało. No, szukaliśmy gdziekolwiek, żeby się przedostać, nic nie było widać, nic nie było słychać, ani ludzi, ani samochodów, ani jakiegoś oznaczenia, xletix, jakichś strzałek, nic. Żeby można było cokolwiek wywnioskować, gdzie mamy iść i tak dalej, więc szliśmy, można powiedzieć, w ciemno.
Trzymaliśmy się lewej strony, po prostu, bo wiedzieliśmy, gdzie jest jakiś punkt orientacyjny, że to jest z lewej strony, więc szliśmy tak, żeby po prostu w każdą możliwą lewą stronę odbić, żeby zbliżyć się jak najbliżej tego całego miejsca. W pewnym momencie zwątpiliśmy i jechał jakiś facet samochodem z lasu. Ja powiedziałam, dobra, bierzemy go, bo może on też szuka, więc w razie czego to będzie też jakaś inna osoba, która też będzie miała jakiś pomysł, żeby jak się gdzieś, gdziekolwiek przedostać. I się okazało, że to był jakiś facet, który po prostu tak sobie jechał z lasu <laughs> samochodem. I my się go pytamy, czy wie, gdzie jest XLETIX, gdzie, w którym miejscu się znajduje ten park i tak dalej. I on powiedział, że wie i zaraz nam wytłumaczy. Wytłumaczył nam, pokazał nam na, map- na mapie, gdzie mamy się podążać, w którym miejscu jest to wejście, że dobrze idziemy, że musimy jeszcze pójść, że tak naprawdę to jest kilka kilometrów, po czym okazało się, że to jest jeszcze najmniej pół godziny drogi, więc szliśmy te pół godziny drogi z buta. No i pojechał, życzył nam powodzenia, zdziwił się, że my z Polski <laughs> jesteśmy. Więc tak na takiej zasadzie też się dowiedzieliśmy i mieliśmy obeznanie, że dobrze idziemy. Więc doszliśmy tu. Facet taki troszkę dziwny, bo jechał samochodem z lasu, tak znikąd, więc pewnie się śmiałam, że natrafiliśmy na faceta, który wcześniej zabił żonę i wywiózł do lasu, zakopał i wracał akurat. No i później nam powiedział, więc później udało nam się przedostać, ale to jest kawał drogi, naprawdę kawał drogi, gdzieś tam może wam podam mapkę, żebyście mogli sami się zorientować. Więc jeśli chodzi o organizację taką zewnętrzną, informacyjną, nic tu nie jest w ogóle zorganizowane dobrze. Jestem generalnie rozczarowana. Gdyby to dotyczyło mnie, żebym ja tutaj wzięła udział i ja po prostu bym miała to wszystko tutaj przedostać się to i samodzielnie bym w życiu sobie dała już spokój, poszedłem do hotelu i siedziała dalej w hotelu, nie przejmując się, żeby w ogóle brać udział, bo to nie ma sensu, żeby takie kilometry iść. Jedna dziewczyna, która, która początkowo z nami szła, jak ona usłyszała, że to jest oddalone z trzy kilometry od tego miejsca, gdzie my jesteśmy i że tam trzeba iść z buta, to ona też powiedziała, że no to jest bez sensu, że ona nie po to przyjechała tu, żeby teraz znowu gdzieś iść, wracać się. A ona była taką wolontariuszką. Ona nie brała udziału, to więc się zgłosiła na wolontariat i ona powiedziała, że no, to jest sensu, że ona gdzieś tam ma iść i szukać miejsc e, bez jakiegoś oznaczenia. Później my wyszliśmy z Kamilem na jakieś w ogóle drogi, jakieś w ogóle osiedle, między osiedlami. No i łaskawie po pół godzinach znaleźliśmy te miejsce, gdzie to wszystko się znajduje i dotarliśmy tutaj. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda cały obszar w tym czasie, bo Kamil, no wiadomo, osiemnaście kilometrów nie zrobi w godzinę czy w dwie, więc też to będzie trochę trwać, więc mam możliwość sobie trochę pochodzić, wam wszystko pokazać, jak to wygląda, może się namówicie na przyszłość. Jeśli mieszkacie w Berlinie, byście chcieli wziąć udział, albo kiedyś w przyszłości byście chcieli tu przyjechać z Polski, bo gdzieś tam mieszkacie, albo chcecie spróbować, zobaczyć teraz coś innego niż runmageddon, bo wam się znudzi, wszystko wiecie, tak na przykład jak Kamil. Więc teraz wam orientacyjnie pokazuję, jak to wygląda od zewnątrz. Zupełnie nieco inna organizacja niż u nas jest znana w Polsce.
Bo niestety tutaj chyba raczej nie, też nie będzie jakiegoś super e, odnośnika, jeśli chodzi o jaki macie czas, ponieważ nie ma żadnych bransoletek rozdanych, żadnych G P S-ów, nic. E, nawet numerków tak naprawdę nie macie żadnych przypisanych, dostajecie tylko bransoletkę z kolorem, w jakim bierzecie udział w biegu. Każdy bieg miał jakiś inny kolor, jakąś tam opaskę i wydajecie dokumenty typu imię i nazwisko, podpisujecie zgodę. Niestety nie bie-, oni nie biorą odpowiedzialności za jakiekolwiek szkody i tak dalej, że to wszystko jest na twoją odpowiedzialność. Więc zupełnie nieco to inaczej wygląda niż na Runmageddonie, więc was zapraszam na mały tour. Tutaj już kolejna grupa się rozgrzewa, bo co dwadzieścia minut kolejna grupa wchodzi i się rozgrzewa. Nie wiem, czy też na osiemnastkę będą oni biec. Kamil zaczął o godzinie trzynastej, o godzinie dwunastej pięćdziesiąt była rozgrzewka. Dwie osoby prowadzą rozgrzewkę, pan motywujący coach, ten czarnoskóry, który gdzieś tam wam pokaże na filmiku, no i pani. No i teraz ja wam tutaj zabieram was na mały tour po całym obszarze. Obszar jest olbrzymi. Jest nieco gdzie pochodzić, popatrzeć, popodglądać. Ja mam tutaj akurat trochę czasu, więc sobie mogę gdzieś usiąść, zjeść coś, popatrzeć, gdzieś wsadzić głowę gdzie nie trzeba i wszystkie szczegóły wam opowiem.